Jo, siemaneczko, jestem MakowiecYT i dzisiaj nagrywamy sobie, no już dwa miesiące nie było dłuższych filmów na kanale, to postanowiłem, że zrobimy sobie nową serię, a, a mianowicie serię, w której będę czytał bajki dla dzieci. No pierwsze jest, tu widzę, co jest w garnku. Aha. Jakiś chleb, coś tam. Dużo owoców. Co jest w garnku? Ha... Hal... Hailey Alonso i Crystal Warren. A, co będzie na kolację? Pyta Szymek. O kurde, o Szymku. Niespodzianka, odpowiada mama, ustawiając na kuchence spory garnek. Coś tam dodaje, ten tam patrzy za stołu, normalnie jakby tam mama mieszała, nie wiem co. Jakby mu za, zabrała kasę z komunii i tam wsadziła. Mama wlewa dzbanek wody, Szymek niepokoi się. Na kolację będzie woda? Pyta z, nie, z nieszczęśliwym głosem. To niespodzianka, poczekaj, a zobaczysz, co to będzie, odpowiada mama. Mogę ci pomóc? Pyta Szymek. Może pomieszam? Jest, jesteś jeszcze trochę za niski, mówi mama. Mógłbyś przewrócić garnek, ale możesz podawać mi składniki. Poproszę o cebulę. Nie pachnie za dobrze. No chyba, kurde, leżała dwa miesiące, kurde. Już podgniła taka. No, o kurde. A nie, myślałem, że reklama. Będzie smakować pysznie, jak się ugotuje. No, ja tam nie lubię cebuli. Teraz potrzebne mi pomidory. Uuu. Nie, to jest jabłko. Pomidory też są okrągłe i czerwone, ale leżą w lodówce. Kurde, kto lubi pomidory, pisze w, kom- w komentarzu. Ja lubię pomidora. A ten, kto napisze, to mu dam serduszko. Są pomidory, to bardziej jak jabłko z pomidorem wygląda. No kształt jabłka, mm, pomidory. Podasz mi ziemniaki takie okrągłe, brązowe. Czy kolacja jest już gotowa? Na kolację trzeba jeszcze trochę zaczekać. Jeśli jesteś głodny, możesz zjeść jabłko. A co z tym? Ciasteczka nie będą nam potrzebne. Możemy je zostawić na później. Co jest w garku? Niespodzianka. <laughs> A to co? To arbuz. Ja cię, arbuz. Nie zmieści się nam do garka. Zobacz, czy uda ci się znaleźć szpinak. Też jest zielony. Jest tylko chleb. Nie, nie będziemy go wsadzać, do, wkładać do garka. Zanieść go na stół. Mama zanosi garnek na stół i zaczyna nakładać danie. Co jest w garku? Pyta Szymek. No obiad, a co? Zupa, zupa, obiad. Pomidorówka to jest. Nie, pomidorówka. U, a nie, nie ma tego. To było na dwie kartki, ale to jest, to jest e-book. Dobra.
No i strona główna. O, teraz białuchy są fajne. Białuchy są słodkie, są białe, młode białuchy są szare, są długie, potrafią pływać. No kurde, co to za ryba, co pływać nie potrafi? Potrafią rozmawiać, potrafią polować, potrafią się bawić, potrafią robić sztuczki i są fajne. Wow, ale duża, duża ta książka. Mała kuska. O nie. Nie, na końcu, na końcu, nie spoileruj, nie spoileruj. Nie, nie spoileruj. Na początek, o. Dobra. Mała kuska. Nicola Anne Smith, Tiffany McSherry, Mirna Laverens. Mała kuska wyruszyła na poszukiwanie najsłodszej trawy. Niebo było błękitne, ale kuska nie patrzyła w górę. I lezie, i lezie. Niedaleko szumiała rzeka, ale kuska nie słuchała jej melodii. Mały ptaszek zapytał ją, co u ciebie, ale kuska nie odpowiedziała. Idzie. Szła dalej, szukając najsłodszej trawy. Oddalała się coraz bardziej od mamy. Mała kuska znalazła najsłodszą trawę i jadła, i jadła, i jadła. Bardzo oddaliła się od mamy. Mama zastanawiała się, gdzie jest mała kuska? Szukała jej, ale, ale małej kuski tam nie było. Zupa, obiad. Mama pobiegła nad rzekę. Małej kuski tam nie było. Gdzie jesteś, mała kusko? Zabeczała mama. Eee, gdzie jesteś, mała kusko? O. Nie wiem. Odezwał się do niej mały ptaszek. Mała kuska śpi w najsłodszej trawie za mostem. A! Kurde. Mama poszła za most, gdzie rosła najsłodsza trawa. Znalazła tam śpiącą małą kuskę. Me. Obudź się, mała kusko, zupa, obiad. Łagodnie powiedziała łagodnie mama. I ta mama. Obudź się, mała kusko, bo zrobię z ciebie rosół jabłkowy. Odpowiedziała łagodnie. Zabłądziłaś. Nie zabłądziłam, byłam tu cały czas, odpowiedziała kuska. No nie, no wcale nie zabłądziłam. Ty, typowe kurde rodzeństwo. Gdzie są, gdzie jest mój ludek z Lego? Nie wiem, czyli go zgubiłeś, tak? Nie, nie zgubiłem, nie wiem gdzie jest, czyli go zgubiłeś. Nie, nie zgubiłem.
I to tyle w tym takim krótkim, sześciominutowym odcineczku. Jeżeli chcecie więcej y, bajek dla dzieci, to zostawcie koniecznie lajka i suba, bo na pięć lajków pod tym filmem będzie kolejna część. Trzymajcie się, pa.